No ludzie chyba będą zadowoleni, bo to już ostatnie chyba będą te filmy. Chyba na pożegnanie wam to zrobię i po prostu pożegnamy się i sobie znajdźcie sobie inną osobę, dla której będziecie ubliżać, banować, kasować filmy i zajmować czas. Ja za te filmy nie mam reklam, żadnych i żadnych pieniędzy. Tam nieraz ktoś paczkę wyśle, czy tam dwadzieścia złotych, czy coś, a więcej to mi się nie opłaca. To dzięki Bogu, że Paweł, jak to się mówi, przyjaciel przywiózł komputer, bo tamten się nie dawał. I że kupiłem kamerę, bo tamten komputer o pięćset złotych, nawet za te lajty, co ja robiłem, nawet pieniędzy nie wyjąłem, nawet nie zarobiłem. I trzeba będzie chyba kończyć to wszystko. Trzeba zająć się swoim życiem, a nie patrzeć na, na was, że wy chcecie oglądać mnie, co ja mam coś do powiedzenia. Że pysznie jem. Każdy człowiek umie coś robić w swoim życiu. I ogółem dziękuję tym ludziom, co mi pomogli, co mnie wspierali i po prostu tak jak jest, to jest i po prostu. O, ktoś dzwoni. Tak, halo. No, cześć. Halo. Nie nad ranem, bo to ja teraz to nagrywam. Yy, nad ranem po prostu Krzysiek wstał i popatrzył w stronę brama, a brama była otwarta. Ktoś po prostu, to chyba z dwóch, z dwóch musiało być, bo to y, kłódka przeciwłamaniowa. I ta bramę nie mogli zdjąć, tylko po prostu jak ruszali, to po prostu ta sówka to się I o, skobel. I właśnie te odchyliło się i otworzyli bramę i po prostu koszem od śmieci. Od przystanku chyba musieli wziąć, bo to od przystanku i wzięli na werandzie po prostu y, to pierdyknęli, pierdolnęli i po prostu to pobili szyby i musieli uciec od razu. A i po prostu zobaczyliśmy, zadzwoniliśmy na policję. Krzysiek zadzwonił i przyjechali i pojechał, teraz poszedł na komisariat. I, a wcześniej o, dla policji mówiłem, a wcześniej jak y, wypuszczaliśmy psa, biegał po podwórku i ktoś się zbliżał, czy, czy poszczeka cały te i sąsiad dzwoni po prostu na, zadzwonił na policję i przyjechała radiowóz i że taki pies agresywny, a jaki ma być wilczur? No to wilczur jest, bo ja, ja zawsze do niego podchodzę i dla mnie nic. I, a obca osoba to po, po to jest pies, żeby po prostu ganiał, gryzł i, i pilnował. No tak, bo wcześniej tam kostki mu rzucał. A, a podeszedł cały te i od razu, bo ja tyle czasu u nas jest półtora roku ten pies. Więcej nawet, no gdzieś z półtora roku. Nie, my go zamówiliśmy, my znaleźliśmy w schronisku y, po prostu y, przy, komputerowo przez internet. On koło Suwałk i po prostu samochodem zamówiliśmy go i musieliśmy trzy stówy zapłacić za transport, bo specjalnym samochodem przywieźli go. Szyby dwa. Tak, tak. No to widzisz, jak robił. Nie, to musiało być chyba nad ranem tak. No ja, bo ja często wstaję w nocy, do, y, po prostu y, podkładam, a z tej strony właśnie drugie drzwi jeszcze były, jeszcze jedne zamknięte, takie drewniane, y, żeby cieplej, bo z, war, z werandy, żeby, wiesz, nie wiało w tą stronę i po prostu jak walnęli, to nie było słychać.
Albo z Barszczańskiej mogli to być. Bo tam ty, bo to tam jest, są ta, taka młodzież jest. Znaczy jeden tam pracował, a y, to Wasilkowa jeden i jeszcze ktoś, jeszcze jeden. Ale